Pracodawca może zabronić kierowcy dorabiania sobie w innych firmach, czy to na podstawie umowy zlecenia, czy to na podstawie jakiejkolwiek dowolnej umowy. Brzmi jak paradoks? A jednak e, jakiś czas temu zmieniły się zapisy ustawy o czasie pracy kierowców i w rozdziale trzecim poświęconym e, obowiązkom pracodawcy znajdziecie taki zapis, który e, brzmi dokładnie. Jest to artykuł dwudziesty czwarty punkt trzeci. Pracodawca może zakazać kierowcy jednoczesnego pozostawania w stosunku pracy z innym pracodawcą lub jednoczesnego pozostawania w stosunku prawnym będącym podstawą świadczenia pracy innym niż stosunek pracy, o ile jest to uzasadnione względami bezpieczeństwa w transporcie drogowym lub koniecznością przestrzegania przepisów socjalnych w transporcie drogowym. Taki zapis funkcjonuje i ma moc prawną. I może powiecie, że to jest totalna bzdura, ale niekoniecznie. Z czego to wynika? Bo wcześniej takich zapisów nie było, przyjmowało się tylko oświadczenie od kierowcy, którego się zatrudniało, o niepozostawaniu w zatrudnieniu albo o wymiarze zatrudnienia i te oświadczenie dalej obowiązuje. To te, dalej jest artykuł dwudziesty czwarty ustawy o czasie pracy kierowców, który zobowiązuje pracodawcę do tego, aby odebrał od kierowców, których zatrudnia, oświadczenie na piśmie właśnie um, o wymiarze zatrudnienia albo nie o pozostawaniu w zatrudnieniu u innego pracodawcy. Jeżeli ten kierowca pracuje również u innego pracodawcy, to należy przyjąć od niego oświadczenie od przeciętnej tygodniowej liczbie godzin wykonywanych przewozów drogowych lub innych czynności na innej podstawie niż stosunek pracy albo o ich niewykonywaniu. Czyli jeżeli jesteś kierowcą zawodowym, jeżeli jesteś przedsiębiorcą i zatrudniasz kierowców zawodowych, to po prostu musisz wiedzieć, kierowca powinien Cię poinformować, jeżeli gdzieś jeszcze pracuje, a Ty też powinieneś dołożyć wszelkich starań, aby dowiedzieć się, gdzie ten kierowca pracuje i w jakim wymiarze czasu pracy i ile godzin czasu jazdy średniotygodniowo wykorzystuje w tej dodatkowej pracy. Dlaczego? Normy rozporządzenia pięćset sześćdziesiąt jeden w zakresie czasu jazdy. Przypominam, limit tygodniowy czasu jazdy dla kierowcy jest to pięćdziesiąt sześć godzin jazdy w okresie tygodniowym i dziewięćdziesiąt godzin jazdy w okresie dwutygodniowym. Mamy też limity czasu pracy, które wynikają między innymi z ustawy o czasie pracy kierowców i tutaj maksymalna ilość pracy w ciągu tygodnia nie może przekroczyć sześćdziesięciu godzin tygodniowo, pod warunkiem, że średnio tygodniowo to nie przekroczy nam czterdziestu ośmiu godzin. Nie będę teraz tłumaczyła, o co chodzi z tymi limitami, tylko po prostu sygnalizuję, że takie są. Czyli mamy określone prawem limity odnos-, dotyczące i czasu jazdy, i czasu pracy.
I teraz y, to jest bardzo istotne w planowaniu pracy. No bo jeżeli w jednym tygodniu nasz kierowca wykorzysta pięćdziesiąt sześć godzin jazdy, to automatycznie w kolejnym tygodniu nie może już tak daleko jechać i musimy mu zaplanować jakąś krótszą trasę, tak aby zmieścił się w tych trzydziestu czterech godzinach jazdy, tak aby w okresie dwutygodniowym nie przekroczył dziewięćdziesięciu godzin jazdy. I wyobraźmy sobie taką sytuację, że kierowca, bo tak faktycznie może być, że w pierwszym tygodniu kierowca miał pięćdziesiąt sześć godzin jazdy, w drugim tygodniu koło czwartku już ma trzydzieści cztery godziny jazdy, no i u nas w firmie, znaczy w ogóle generalnie ponownie może ruszyć dopiero w trzecim tygodniu, bo dopiero w trzecim tygodniu, czyli w nocy z niedzieli na poniedziałek, zeruje mu się ten limit dwutygodniowego czasu jazdy. Tutaj odpoczynek tygodniowy, regularny, czy też skrócony, czy nawet z rekompensatami niczego nam nie załatwia, bo jeżeli zrobi w czwartek czterdziestopięciogodzinny regularny odpoczynek tygodniowy, no to kończy go w sobotę, a sobota to jest dalej ten sam tydzień, bo przypominam, tydzień trwa od poniedziałku do niedzieli, bez względu na to, kiedy są odbierane odpoczynki tygodniowe. Więc mamy taką sytuację, że w pierwszym tygodniu kierowca ma pięćdziesiąt sześć godzin jazdy, w drugim tygodniu ma trzydzieści cztery, tak? No i w czwartek u nas skończył pracę, kolejny wyjazd dopiero w poniedziałek, no bo nie ma godzin jazdy do dyspozycji. Ale kierowcy czasami są nieświadomi, czasami też spedytorzy, dyspozytorzy też są nieświadomi tego, że właśnie ten, że ten czas jazdy zeruje się dopiero w trzecim tygodniu i w trzecim tygodniu kierowca dopiero będzie mógł ruszyć. No i trafi mu się, przed kierowcy trafi się złoty strzał, żeby pojechać gdzieś w sobotę na skoczka, na załadunek, tak? No i niestety będzie naruszenie. Będzie naruszenie, będzie przekroczony tygodniowy i dwutygodniowy czas jazdy. Tak, i powiedzmy w trzecim tygodniu wróci do siebie, do firmy, pojedzie w poniedziałek w trasę. Za, jakby, no nie zawsze, tak? Nie zawsze odczytujemy tę kartę, albo mm, generalnie kartę kierowcy, przypominam, trzeba odczytywać co dwadzieścia osiem dni, tak? No nie było jeszcze tego terminu odczytu karty kierowcy, albo był termin odczytu karty kierowcy, ale przecież od razu nie analizujemy tego, tak? Tylko kierowca odczytał kartę, potem to albo wysyłacie do firmy, która rozlicza czas pracy kierowców, albo, albo sami gdzieś tam to, to rozliczacie, tak? I nawet nie będziecie mieli świadomości o tym, że było takie naruszenie u waszego kierowcy, a, ym, ym, tak, a kierowca pojedzie w trasie, zostanie zatrzymany, okaże się, że właśnie były jakieś naruszenia, które powstały, kiedy on nie prowadził samochodu w waszej firmie. Jednak to się zaewidencjonowało na jego karcie kierowcy, bo on ma kartę kierowcy jedną, na której ewidencjonuje aktywności wtedy, kiedy jeździ w każdej firmie, u każdego mm, pracodawcy. No i niestety mandat będzie na kierowcy, jeżeli za dany typ naruszenia e, przysługuje mandat na zarządzającego transportem albo na przedsiębiorcę, to pomimo tego, że do naruszenia nie doszło w waszej firmie, to mandat zostanie wystawiony na waszą firmę. Oczywiście potem można się próbować odwoływać i tak dalej, Ale pamiętajcie o artykule dwudziestym czwartym ustawy o czasie pracy kierowców, który, który to na pracodawcę nakłada obowiązek, tak, żeby ustalić, czy kierowca jest gdzieś zatrudniony, ile godzin jeździ. Często jest też tak, że kierowcy jeżdżą w jakichś systemach dwa na jeden, trzy na jeden, dwa na dwa i tak dalej, prawda? No i właśnie pytanie, czy kierowca jak ma ten tydzień wolny albo dwa tygodnie wolne, może sobie gdzieś pojechać na skoczka, nie na skoczka, może podjąć dodatkową pracę. Jeżeli firma, w której jest zatrudniony, wyrazi na to zgodę, tak, przede wszystkim należy poinformować o tym pracodawcę, że dobra, tu jeżdżę dwa na dwa, to jeszcze gdzieś indziej sobie będę jeździł, będę sobie dorabiał. I pamiętajcie, każdorazowo to jest i do kierowcy. Kierowca powinien wtedy powiedzieć, ile gdzieś tam na skoczka wykorzystał czasu pracy, czasu jazdy, a najlepiej byłoby wys-, przed jakby zaplanowaniem kolejnego wyjazdu w pierwszej firmie, w pierwszej tej głównej firmie wysłać odczyt z karty kierowcy, żeby oni mieli to do wglądu i żeby mogli odpowiednio zaplanować kolejny wyjazd. Z drugiej strony wy jako pracodawcy pamiętajcie, jeżeli jak już pobieracie dane z karty kierowcy, zerknijcie, czy tam nie ma logowań do innych samochodów, które nie są przypisane do waszej firmy, bo wy w ten sposób też powinniście być świadomi, tak, że kierowca gdzieś po prostu jeździł i tutaj jest kwestia dogadania się pomiędzy kierowcą a pracodawcą. Jeżeli jesteś kierowcą, to pamiętaj, że masz jeden limit czasu jazdy i czasu pracy na wszystkie firmy, w których pracujesz, w których jeździsz na skoczka i, yy, i trzeba brać to pod uwagę, tak? I nie da się ciebie dobrze zaplanować, jeżeli twój, twoje, twoi poszczególni pracodawcy nie będą mieli informacji, gdzie i kiedy, ile godzin po prostu wyjeździłeś. Z drugiej strony wy jako pracodawcy, to na was ustawodawca nałożył obowiązek właśnie dowiedzenia się, czy ten kierowca gdzieś pracuje jeszcze, czy nie pracuje i ile to jest pracy. To wynika wprost z ustawy o czasie pracy kierowców, więc w razie gdyby doszło do jakiejś sytuacji, do jakiegoś naruszenia, które powstałoby na skutek tego, że kierowca gdzieś pojechał na skoczka, wy o tym nie wiedzieliście, to nie za bardzo możecie się tłumaczyć tym, że nie mieliście świadomości, bo to na was jest ten obowiązek, to jest po pierwsze, a po drugie pamiętajcie, macie obowiązek pobrania danych z karty kierowcy co dwadzieścia osiem dni aktywności i z tachografów co dziewięćdziesiąt dni kalendarzowych. Więc pobierając dane z karty kierowcy, no zawsze wyjdzie, w jakich samochodach była używana karta kierowcy z jednej strony, a pobierając dane z tachografu cyfrowego, em, Zawsze widzicie karty kierowców, które logowały się do Waszych ciągników siodłowych, do Waszych samochodów ciężarowych, więc gdyby było tak, że no nie wiem, jeździł Waszym samochodem ktoś, kto nie był zatrudniony od Waszej firmie i z tego powstały jakieś naruszenia, to znowu nie za bardzo możecie się tłumaczyć, że nie mieliście świadomości, bo teraz, kiedy mamy tachografy cyfrowe, to wszystko jest po prostu widoczne, nie możecie to sprawdzić i znowu Wy jako pracodawcy macie obowiązek poboru tych, tych danych. Ja wiem, że to może być trochę kontrowersyjne, ale myślę, że w tym wideo wytłumaczyłam Wam, dlaczego kierowca no w sumie nie może jeździć w kilku firmach, jeżeli nie poinformuje o tym innych, nie, nie poinformuje o tym fakcie tak jakby wszystkich firm, w których jeździ, tak? Bo pamiętajcie, kierowca ma jeden limit czasu pracy i jeden limit czasu jazdy i żeby móc odpowiednio zaplanować trasy, optymalnie wykorzystywać dostępny czas pracy i czas jazdy, to potrzebna jest informacja, czyli potrzebne są dane z karty kierowcy. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym zapisie, a jeżeli chcecie się czegoś jeszcze dowiedzieć na temat związany z transportem, licencjami, certyfikatami kompetencji zawodowych, zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału. Bardzo regularnie publikujemy tu takie treści.